Dzień dobry Państwu. W antywirusowych autorskich spotkaniach w sieci Zmiana klimatu. W najbliższy czwartek, drugiego lipca o godzinie dwudziestej naszym gościem będzie pani Maja Wolny ze swoją książką Pociąg do Tybetu. Mamy czas wakacji, czas podróży, wypoczynku. Wiadomo, epidemia, utrudnienia w tych rodzajach aktywności, ale my się nie poddajemy. Proponujemy Państwu spotkanie z autorką książki, której pasją są podróże na Daleki Wschód. Podczas tego spotkania możemy się dowiedzieć wielu interesujących rzeczy. Dlaczego stała się podróżniczką? Dlaczego akurat Tybet jest punktem jej zainteresowań? Czy rzeczywiście pojechała do Tybetu jednym pociągiem? I wielu ciekawych rzeczy, które w tej książce są zawarte z punktu widzenia historii tego regionu mm, świata. I myślę, że spotkanie to będzie czasem relaksu i wakacyjnego odpoczynku oraz inspiracji. Może nie na dziś, może nie na te wakacje, ale na najbliższy rok będziemy mieli o czym myśleć i planować fantastyczne podróże. Zapraszam Państwa w imieniu Fundacji Carpe Diem, drugiego lipca, godzina dwudziesta. Do zobaczenia.